Drodzy widzowie, wszystko co dobre kiedyś się kończy, także sezon też. Miałem robić film dzisiaj o pożegnaniu sezonu, no ale niestety, niestety zobaczcie. Pod spodem są podgrzybki, dwie duże kozie brody, mnóstwo maślaka pstrego. Ja go bardzo lubię, także będzie dzisiaj obiad i przynajmniej dwa słoiki zrobimy. Także 3/4 kosza znowu. To jest ten mniejszy kosz, ale i tak jest duży. Także miłego oglądania. Jak chcecie zobaczyć, jak to nazbierałem, no to oglądajcie film. Witajcie serdecznie. 8 rano. Temperatura oscylowała między 0 a 1 stopień. Ostatnio byłem w lesie, czwarty to był listopad, czwarty na pewno. I przez cały czas do 8 temperatury w ciągu dnia do 17 stopni nawet, 15-17 stopni. A dzisiaj skrobałem szyby rano, sobota, 8 listopad. I jestem znowu w lesie. Szron na liściach, zobaczcie. Wszędzie białawo. Czy coś odważyło się oprócz tego, co tu widzicie? Czy coś odważyło się wyjść spod tych liści? No zobaczymy, czy jakieś grzybki dzisiaj się pokażą. Chyba nie wyglądam jak głupek z koszem. Może coś jeszcze nazbieram. No czwartego dwa słoiki pękły, w sensie nazbierałem. Maślaki, opieńki i brunatne podgrzybki. Także idziemy. Trzymajcie kciuki. Spieszyć się nie muszę, bo wątpię, żebym kogoś w lesie spotkał. Konkurencji nie mam. Więc idziemy. Miłego oglądania. Księżyc mam po tej stronie nieba, po pełni niedawnej, a słońce naprzeciwko. I wszystko zamarznięte, ściółka aż dosłownie trzeszczy, zimna. I pełno jest takich grzybków. Pozwolę sobie wyciągnąć, oczywiście zamarznięte. Piszcie w komentarzach, co to jest. Jest tego bardzo dużo. Wiem, że to jadalny grzyb, ponoć. I gdybym tego zbierał, troszkę bym tutaj nachapał tego dookoła. I tam na przedzie pełno, także lecimy, drodzy. No i tuż nieopodal, obok tamtych grzybków, dwie kureczki, czyli pusto, pusto nie wracam.
Zamarznięte, ale są. Bierzemy to. Tutaj na drodze udało mi się trzy prześliczne opieńki wyhaczyć i mam dwa podgrzybeczki. Zaraz je tutaj obadamy. Tu jest jeden, tu jest drugi. Wprawdzie zamarznięte wszystko, ale są. Dwa podgrzybki. Bierzemy. To jest, drodzy, ten jeden z takich fajnych momentów, kiedy idzie się z rana pod słońce. No, blask jest tak oślepiający, że prawie nic nie widzę. No, już troszkę w koszyczku jest. Na upartego z tych chyba 7 grzybków już obiadek idzie zrobić. Ale myślę, mam nadzieję, że więcej będzie tego. No, prześlicznie dzisiaj w lesie. No, tak maszerując sobie drogą. Zamarznięta amanitka, zobaczcie. No, jedna z ostatnich. Wciąż jeszcze widać, można spotkać. Za słabo się dzisiaj człowiek ubrał. Naprawdę odczuwam zimno. Przydałyby się już kalesony w takie coś. Zobaczcie, znowu dwie amanitki napotkałem zamarznięte. Także jeszcze co nieco w tym lesie jest. Wszystko znika z dróg. Już ostatnie końcówki maślaków. Zobaczcie. Jeden i tutaj drugi. Zaraz je zetnę, żeby cokolwiek w koszu mieć. Naprawdę, nawet łyso na drogach. Za zimno. Godzina łażenia, drodzy widzowie. Dwa maślaki, dwa podgrzybki, dwie kurki i trzy opieńki. Ale zobaczcie, jak to wszystko jest zamarznięte. Wprawdzie słońce świeci. Tu na wprost jest księżyc, a z drugiej strony słońce. Widok prześliczny. I kolejne dwa grzybki do koszyczka, nie bały się wyjść. Mamy tutaj maślak pstry, zwany przeze mnie siniaczek. Zabieramy. O, powolutku się coś dozbiera. Dobra, lecimy dalej.
Idąc sobie moimi ścieżkami, 20 po dziewiątej, taka drobnica, tam przewrócona amanitka, wszystko zamarznięte oczywiście. Tam jeszcze dalej też było. Napotkałem ścięte korzonki od maślaka pstrego, ale takie widać, że przynajmniej sprzed 2 dni. Nie były to świeże rzeczy. No widać, że jeszcze ktoś tutaj w te moje miejsca też zagląda. Także grzybiarze jeszcze chodzą do lasu. Tego typu młodniki całkowicie opustoszały. Właśnie się zastanawiam, czy w ogóle warto do kolejnych moich takich miejsc wchodzić. Nie ma dosłownie nic na tych liściach ani pod nimi, mimo że się wolno chodzi. No pójdziemy chyba do wysokiego lasu. Może jeszcze jakieś podgrzybki tam znajdziemy w te zimno. <clears throat> Zobaczcie, tu jest takie miejsce, taki wzgórek w 2023, bo w zeszłym roku też nie było, <clears throat> ale w 2023, w tym sezonie, o właśnie tu, cały ten wzgórek był usiany borowikami. Aż tam na tą wysoką góreczkę i tutaj w to miejsce. Tu na tej skarpie, tutaj w tym miejscu było pełno borowików. Pamiętam, że byłem z moją żoneczką na grzybobraniu, tośmy nazbierali 4 kopiate kosze i musieliśmy jeszcze w taką kurteczkę dozbierać resztę. Dochodzi za 15 dziesiąta, więc 2 godziny łażenia. I tu ciekawostka, zaraz to ładnie wyskubię. Jak na tą porę roku przydrożne boróweczki, ale niestety maślaki się skończyły. No jeszcze szansa na te podgrzybki i opięki. No i napotkałem w wysokim lesie pierwszego podgrzybka. Zobaczymy, co warty. Nawet, nawet. Także coś się dzieje, coś się dzieje. Prześlicznie tutaj dookoła. Przed chwilą pokazywałem na szorcie te grzybki. Są i takie, ale są też dwa podgrzybki, które oczywiście zabieram. Ale wyjedzone. Oj, oj, oj. I jeden, i drugi. Szukamy ładniejszych.
Parę metrów dalej. Takie coś napotkałem, ale widać, że to nie są świeże grzyby. Podgrzybki. No już takie ostatnia szansa. Ale chyba zostawię. Niech tutaj dogorywają. Ładnie je tutaj przysypiemy i szukamy coś ciekawszego. Tam ostatnio pokazywałem, to zwalone drzewo właśnie jest przed nami. Także zaraz znajdę te miejsce, gdzie kosiłem te ładne podgrzybki. O, tu jest te wielgachne, zwalone drzewo. Dobra, idziemy dalej. O, coś zobaczyłem. Chyba jakiś podgrzybeczek. A zgadza się. No i tutaj taki ładniejszy. Dobra, lecimy dalej. No nie ma tych podgrzybków tyle, co bym chciał, ale jeszcze się takie tutaj zawinięte świeżynki pokazują. Trochę ścierpnięte z zimna, ale może coś jeszcze doskubiemy tu. Ta przepiękna miejscówka z ostatniego miejsca już tak raczej się zamyka. Tu mam takiego pięknego, tutaj takiego cypelka drugiego, ale to zabiorę, bo jeszcze jest jeden prześliczny. O tutaj. Zobaczcie. Także może coś tutaj dozbieram, ale naprawdę to już są ostatnie podrygi lasu. Tu już taki zawinięty grzybek, ale troszkę chyba... Nie, nie jest podpleśniały, po prostu pękł sobie tak. I dajemy do koszyka. I zobaczcie, obiad będzie na 100%. Także coś nie coś jeszcze mamy tu. Jak powolutku się chodzi tutaj na tej pierzynie z mchu, to takie rzeczy się dostrzega jeszcze. Zobaczcie, tu jest jeden, a gdzieś tam jeszcze widziałem drugiego. O, tutaj. Także powolutku, powolutku coś dokosimy.
Tam kolejne dwa znalazłem i tak sobie naprawdę powoli krążę. Tu jest kolejny. Co śmieszne, one są świeżuteńkie. I tu jest kolejny. Wprawdzie nie będzie to dzień podgrzybka. Tam jest purchaweczka. I tu jest kolejny podgrzybek. Naprawdę trzeba bardzo powoli chodzić. I one są małe, świeżuteńkie. Dołączę do tamtej kupeczki, bo tam tu już jest 4 i tu 3 to 7. No i tu już tak widzę powoli obszedłem i się kończą, ale żeby wam pokazać, to są wszystko świeżutkie bąbelki, malutkie, bo naprawdę było w dzień było ciepło. To już będzie 9 sztuk. O, i tu już wam pokażę wszystkie, jakie udało się tutaj znaleźć. 2, 4, 6, 8, 9 wspaniałych, małych podgrzybeczków. Bierzemy. Robi się coraz śliczniej w lesie. I zobaczcie. O, mam kolejne podgrzybaski. I co śmieszne, one są świeże. No, nie boją się tego zimna. Ten będzie chyba trochę spleśniały. Zaraz go zobaczymy. Tak, ten drugi zakopię za moment, ale ten prześliczny. Moi drodzy widzowie, ale tego się nie spodziewałem. W listopadzie, w mrozie, siedziuń sosnowy, czyściutki, bez jakiegoś piasku na mchu. Zaraz go będę pozyskiwał. Ja bardzo lubię. Przesmaczny grzyb. Drodzy widzowie, dzień się zrobił przepiękny. Słoneczko wysoko, zero chmur, 10:30. Na obiad jest, a siedziunia do słoika wciśniemy. Dobra, lecimy dalej. No i chwileczkę dalej. Znalazłem dwa maślaki pstre, ale dla mnie to ciągle ewenement. Dlaczego? Bo to są świeżynki. Takie maślaki ja po prostu lubię zbierać. Nigdy ich nie zostawiam. Tylko te wielkie kapcie zostają. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden tutaj. W takie zimno się nie boją.
To jest dla mnie na równi z podgrzybkiem. Grzybek, maślak pstry. O, zobaczcie, jakie ładne. Także wędrują do koszyczka. No przy dobrych układach to może koszyk nazbieram. Obok tych maślaków napotkałem fajnego podgrzybka. Już go tu pozyskujemy. Zobaczcie, jak się tu ładnie wywinął. O, jaki długi ogon ma. Normalnie jestem w totalnym szoku. Rano -1, przymrozek, ale to nie jest wczorajszy grzyb. Zdążył dosyć urosnąć. Biorę. I tak idę tutaj. Wysoki las się odobraził na mnie, czyli coś mi tutaj daje, co mnie cieszy. Zobaczcie. Czy taki maślaczek pstry, potocznie siniaczek, czy to jakiś brzydki grzybek? Dla mnie to jest jak podgrzybek. Piękny, młodziutki. Zaraz go oprawię i do kosza. 11:17. Idę do kolejnego lasku. Już się zrobiło bardzo ciepło. Jak na 8 listopad. Może jeszcze tu obejdę, bo w tamtym za siateczką było dużo tych maślaków pstrych. Może tutaj coś jeszcze znajdę. Także zobaczcie, jak pięknie w lesie. W ogóle to nie wygląda na tą porę roku. No ale niestety jest jak jest. Dobra, wchodzę tutaj. No i opłacało się tutaj skręcić. Zobaczcie, 6 sztuk przymarznięte. 6 sztuk maślaków pstrych. 3, tu jest czwarty i tam są 2, tu jest 6. Także biorę kosę i heja. Nie wiem, czy nazwać ten dzień grzybobranie z maślakiem pstrym, ale wam pokażę, bo już w koszu chyba 4 czy 5 teraz dałem. I zobaczcie, jakie one są śliczne. Te brzydsze zostawię, niech się wysiewają. Wezmę te ładniutkie. O, tutaj ktoś kapelusz zgubił. Zaraz korzonki poodcinam. No prześliczne. Jak podgrzybki. Nie bójcie się tych grzybów. Nie bójcie się tych grzybów, to są naprawdę bardzo smaczne grzybki. Maślak pstry, potocznie siniaczek, co już mówiłem wielokrotnie. Szukam dalej. Kolejny. Tym razem chyba podgrzybek. Już go biorę, zobaczę, co to jeszcze jest. No już taki wypęczniał.
Ale zobaczcie, ile mam w koszu. Prawie pełny. Jeszcze jednego siedziunia sosnowego znalazłem. Powoli zmierzamy do domu. Minęła godzina 12 bodaj. Czyli jestem w lesie równe 4 godziny. Myślę, że droga do samochodu zajmie mi przynajmniej jeszcze godzinę, bo samochód daleko. Będzie prawie pełny kosz. Może jeszcze coś dozbieramy na tym powrocie. Także miłego oglądania. Bardzo wszystkim dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze. Jakoś mój mikrokanał nie jest kanałem dochodowym, bo to śmieszne słowo, ale chociaż na jakąś tam ropę do mojego diesla zarobię. Także bardzo wszystkim dziękuję, ale jeszcze nie kończę filmu, bo jeszcze zobaczymy, co las nam jeszcze da. Ale miejsca fajne odwiedzam. Idziemy teraz w tą stronę. Oto borowikowy młodnik. <laughs> Teraz bym go nazwał Łysy Las. Tak, listopadowy las tak zaczął wyglądać. Mnóstwo liści. Prześwietlony całkowicie. Zawsze tutaj było fajnie ciemno i szansa na znalezienie borowika zerowa. Także idę dalej w kierunku auta. Może jeszcze jakieś grzybki podniosę. Fajnie by było dopełnić koszyk, żeby był pełny. Na razie. Może borowika tutaj nie znalazłem, ale zobaczcie, ostatnie sztuki amanity. Może 10 dzisiaj widziałem, może więcej. Także jeszcze dla amatorów tego grzyba jeszcze coś jest w lesie. No i mamy koniec. Będę 5 godzin poza domem. No niektórzy bardzo fajnie piszą, wychodzą z pełnym koszem 30 minut w lesie. 30 minut w lesie. Mam znajomą, która pracuje w pieczarkarni i chyba szybciej nazbiera kosz bez żadnej satysfakcji i przyjemności. Dla mnie te 5 godzin w lesie to naprawdę, naprawdę fajna frajda. Dzisiaj głównie maślak pstry. Było podgrzybków sporo, kozia broda. Także to wszystko jeszcze możemy oczekiwać, że znajdziemy w lesie. Zapraszam tych najwytrwalszych. Las już wygląda no tak stricto jesiennie bardzo. Także Także tak to jest. No, chciałem zakończyć sezon, ale jeszcze mam trochę wolnego, więc na pewno pójdę. Na razie. Drodzy widzowie, jeszcze chciałem minutkę wam zająć. Naprawdę taka, jaka dzisiaj jest pogoda. Dochodzi 13 godzina. Już patrzę, temperaturka 13 stopni. Bo mówię, w zeszłym tygodniu dzień w dzień było powyżej 15 stopni. Gorzej z tymi nocami, no bo już dzisiaj rano skrobanie szyb i te rzeczy. Także ciężko z grzybami, ale jak sami widzieliście, były takie drobniutkie bąbelki, świeżutkie podgrzybeczki i też te <laughs> pstre maślaki. Także coś jeszcze w tym listopadzie się będzie pokazywało. Co jeszcze chciałem dodać, nie przynudzając, będę chodził jeszcze w grudniu na pewno, ale to już bez kosza, tylko tak w razie co jakaś tam reklamóweczka na jakieś zapóźnione grzyby. Trochę jestem zniesmaczony, bo zdawało się w poprzednich latach w jeszcze późniejszej porze, bodajże 24 to był listopad, gdzieś tam na filmiku swoim patrzyłem i dwa borowiki się jeszcze wykluły wtedy. No a tutaj widać dzisiaj, no bieda z nędzą, nic już borowika nie ma w lesie. Także no tyle w temacie. Miłego, długiego weekendu, odpoczynku. A jak ktoś znajdzie czas, to zapraszam jeszcze do lasu. Dla najwytrwalszych, choćby sam spacer. No tak jak mówię, nawdychałem się świeżego powietrza w tym lesie, aż się chce żyć. Na razie i do zobaczenia do następnego filmu.